Cześć, Daniel, MotoControler. Jakiś czas temu oglądałem Kia Proceed na zlecenie klienta. Samochód z dwa tysiące dziewiętnastego roku, przebieg niespełna pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, cena sto sześć tysięcy złotych brutto, automatyczna skrzynia biegów, fajne wyposażenie w pakiecie G T Line, silnik jeden sześć, dwieście cztery konie. Naprawdę mega sympatyczne auto. Często spotykacie teraz takie auta pewnie na, na drogach, gdyż są teraz w modzie Kia Proceed. Przed pojechaniem na oględziny zapoznałem się z raportem szkodowości pojazdu, który rozkodowany został po numerze V I N. Wyszło, że była szkoda w dwa tysiące dwudziestym roku na czterdzieści tysięcy złotych. W raporcie szkodowości było napisane, że był uszkodzony dach, cały tył w gruncie rzeczy z tylnią klapą bagażnika, przód i tyle co, co, co wiemy z raportu szkodowości.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po V I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Następnie wybrałem się na oględziny do sprzedającego. Sprzedający oczywiście w komisie, czyli handlarz, mnóstwo samochodów. Widzę samochód, który mam zacząć oglądać. Na pierwszy rzut oka do samochodu nie miałem się zbytnio do czego przyczepić. Bardzo ładnie się prezentował, ładne felgi, lakier ok, jakieś tam letkie rysy we wnękach klamek, letkie jakieś zarysowania rantów felg, ale ogólnie wyglądało to bardzo dobrze. Przechodząc dalej, sprzedający jak już widział, że wyciągam czujnik lakieru, poinformował mnie też, że to auto miało szkodę, że to auto jest z polskiego salonu, że na to auto po prostu spadło drzewo, gałąź, przez co był uszkodzony dach, panorama dachu, tylnia klapa, no i oczywiście tylne słupki. Pokazał zdjęcia, powiedział, że nic nie ma do ukrycia, wszystko fajnie, pięknie, tylko w ogłoszeniu nic o tym nie wspomniał, że auto miało taką szkodę. Z jednej strony fajnie, z drugiej strony nie fajnie. Zacząłem pomiary czujnikiem lakieru. Przód samochodu oczywiście wychodził w oryginalnej warstwie lakierniczej, natomiast tył już nie. Tylnia klapa bagażnika posiadała około dwieście do czterystu mikronów. To samo posiadały słupki tylnie, ostatnie.
Choć nie całe, widać to było, że te większe pomiary są na łączeniach, czyli po prostu ktoś, kto wykonywał naprawę, wstawił cały dach oczywiście, no i tylnie, tylnie słupki. Naprawa widać, że bardzo, bardzo ładnie ktoś to naprawił, włożył to trochę serca, nie widać było jakichś tam papłożków na, na lakierze, jakichś zaniedbań, zacieków, także tu wszystko ok, no ale szkoda, że, że auto miało szkodę. Szyby wszystkie były oryginalne, oczywiście roku nie udało nam się sprawdzić, gdyż rok szyb znajdował się pod boczkiem drzwi, także tylko było widać, że wszystkie szyby są oryginalne z Kii. Nie miały jakichś tam wad, przednia szyba nie była porysowana, nie posiada żadnych odprysków, pęknięć. Tak samo panorama, była, było wszystko ok. Opony, oczywiście auto zastałem na oponach zimowych, Nexena, bardzo fajnie. Pomiary bieżnika wyszły około tam pięciu do sześciu milimetrów, także jak najbardziej te opony jeszcze, jeszcze posłużą. Sprzedający napomniał, że też ma dodatkowy komplet kół letnich, lecz niestety nie zastałem ich w całej okazałości na miejscu. Sprzedający pokazał mi tylko jedną oponę letnią. Oczywiście resztę powiedział, że gdzieś ma tam zamagazynowane w garażu czy, czy w jakiejś tam przechowalni. Przechodząc dalej. Wyposażenie pojazdu, tak jak wspomniałem, bardzo fajnie wyposażone, fajne nagłośnienie. Oczywiście w środku fajne też wyposażenie G T Line, czyli mamy inne, inne fotele, mamy, mamy wszędzie naszywki G T Line, mamy inną kierownicę z czerwoną nitką przeszycia. Yy, ogólnie wszystko się fajnie prezentowało. Wszystkie kontrolki yy, po zapaleniu silnika gasną. Wszystkie szyby, lusterka, radio, yy, nawigacja, wszystko jak najbardziej yy, śmigało. Yy, najbardziej byłem ciekawy panoramy. Yy, czy panorama też yy, będzie chodzić po, po wstawieniu dachu, czy ktoś to faktycznie zrobił dobrze i będzie się otwierać, zamykać te wszystkie uszczelki, które mamy tutaj u góry, czy też będzie z nimi wszystko ok. Oczywiście otworzyłem, zamknąłem. Wiatrochłon też się tutaj otworzył, złożył. Także sądzę, że ta naprawa była wykonana profesjonalnie. Reszta wyposażenia, podgrzewane fotele, tempomat. Jak najbardziej tempomat się załączał, niestety nie sprawdziłem go, ale to już powiem w dalszej części filmu, nie sprawdziłem go, gdyż jazdę odbyliśmy w warunkach miejskich i nie było możliwości go załączenia, ale widać, że tutaj jak najbardziej się załączał. Komora silnika i komora bagażnika. Komora bagażnika, normalne ślady użytkowania, oczywiście jakieś tam rysy od, od załadunku. Nie była brudna, było jak najbardziej wszystko ok.
Komora silnika. W komorze silnika nie zauważyłem żadnych wycieków spod turbiny, spod bloku silnika, czy na połączeniu silnika ze skrzynią biegów. Żadnych zawieszek serwisowych niestety nie było w komorze silnika, dlatego też przyszłego kupującego, jakby ktoś się decydował, na pewno bym zachęcił do wymiany oleju oraz sobie posprawdzania wszystkich rzeczy, tak, czy tam jest zgodnie z serwisem, gdyż auto pochodzi z polskiego salonu i na pewno taka książka serwisowa, jak nie papierowa, to elektroniczna była prowadzona. Także tutaj pod maską silnika, w komorze silnika nie widać było żadnych wycieków. Lakier komory silnika jak najbardziej bazowy, podłużnice całe. Widać, że nie było to rozkręcane. Przechodząc dalej, oględziny podwozia. Oględziny podwozia jak najbardziej wypadły bardzo dobrze. Częściowe elementy zużyte zawieszenia. Wiadomo, auto ma pięćdziesiąt tysięcy prawie przejechane, czterdzieści dziewięć z jakimś tam hakiem, yy, więc częściowo zużyte. Nie było oznak rdzy, elementy konstrukcyjne nie zostały naruszone, nie było nic tam wymieniane, yy, żadnych wycieków od spodu też nie zauważyłem, oczywiście w miejscach dostępnych, bo auto, jak większość aut nowych, ma mnóstwo osłon, yy, które zasłaniają i nieraz utrudniają jakieś yy, oględziny, powiedzmy, silnika i różnego rodzaju tego podzespołów. Przewody paliwowe ok, przewody hamulcowe ok, tarcze hamulcowe też, czy od strony zewnętrznej, czy wewnętrznej, moim zdaniem ok. Nie było się do czego przyczepić. Przeguby napędowe też najbardziej ok, więc oględziny podwozia wypadły bardzo super. Przechodząc dalej, oczywiście wykonałem też diagnostykę komputerową. Komputer diagnostyczny nie pokazał żadnych błędów, czy to w sterowaniu silnikiem, czy w innych jednostkach sterujących, takich jak poduszki powietrzne, czy klimatyzacja, czy skrzynia biegów. Wszystko wypadło jak najbardziej wspaniale, zadowalająco powiedzmy. Następnie wybraliśmy się ze sprzedającym na, na jazdę testową. Wszystko fajnie, pięknie, samochód odpala. Kilka razy pozwoliłem sobie go zapalić, zgasić, bez żadnego problemu. Oczywiście zanim wyruszyliśmy, podczas oględzin samochód też sobie tam pracował, żeby sprawdzić, czy trzyma temperaturę, czy jakaś sekcja silnika po rozgrzaniu nie pokaże błędu. Nie wiem, na przykład uszczelka pod głowicą. No i z sprzedającym po takim okresie wybraliśmy się na jazdę testową. Jazda testowa bardzo fajnie przebiegła, samochód fajnie przyspiesza, w końcu dwieście cztery konie, automatyczna skrzynia biegów, więc naprawdę robi wrażenie i fajny samochodzik. Samochodu nigdzie nie ściągało na prawo czy na lewo. Podczas hamowania też nie słyszałem nie, niepokojących dźwięków, pisków. Skrzynia biegów też fajnie zmienia te biegi, nie było żadnych szarpnięć, czy nie wiem, jakichś już niepokojących dźwięków. Wszystko jak najbardziej ok.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Podsumowując ten pojazd, co mogę powiedzieć? Fajnie, że polski salon. Fajnie, że naprawa została wykonana jak najbardziej przyzwoicie i nie ma do czego tam się blacharsko jak gdyby po tej naprawie przyczepić, że coś zostało niedoskonale wykonane, zrobione, czy coś nie działa. To jak najbardziej wszystko ok. Fajnie, że auto posiada powiedzmy dwa komplety kół, no bo widziałem tylko jedną oponę, reszty opon nie widziałem. Fajnie też, że sprzedający po przejeździe przyznał się, że auto posiadało taką szkodę i posiada dokumentację zdjęciową. Lecz teraz też niefajne rzeczy, które no, nie zamieścił tego w ogłoszeniu. W ogłoszeniu jest mnóstwo informacji o finansowaniu, o gwarancji tego samochodu, tak, że sprzedający wpisuje przebieg na fakturze. Bardzo fajnie z jego strony, lecz też mógłby napomnieć, że to auto posiadało szkodę, mniejszą czy większą, sądzę, że, że powinien napisać. Na pewno kupujący, czy może przyszły kupujący też inaczej na to spojrzy, jeśli by ta szkoda była umieszczona w ogłoszeniu. Niestety nie była. Dlatego ja osobiście no, nie poleciłem tego auta, nie polecam aut powypadkowych, lecz wszystko w rękach kupującego. To kupujący decyduje, co zakupi, czego nie zakupi, czy uzna, że nie przeszkadza mu taka naprawa, lecz ja osobiście takich aut nie polecam. Dzięki za uwagę. Podzielcie się swoimi informacjami, co sądzicie o takich autach, czy warto takie auta kupować, czy może nie warto aut takich kupować. Pozdrawiam. Cześć, trzymajcie się.